Dzień dobry, witajcie. Przed nami bardzo skomplikowane zadanie. Zadanie dwudzieste siódme z informatora maturalnego do matemat- matematyki rozszerzonej, do matury oczywiście z matematyki rozszerzonej. Jest to jedno z trudniejszych zadań, z jakim przyszło mi się mierzyć na tym kanale dotychczas, więc proszę o wyrozumiałość, bo to będzie dość harda walka. Zresztą zobaczycie sami. Informator maturalny oficjalny znajdziecie na stronie C K E, a oto przed nami zadanie. Tomek i Marek chcą wejść docelowo na szczyt góry. Nie wiem, czy będziemy patrzeć na ten rysunek, raczej bym go zignorował. Skupiłbym się na tym, co mamy tutaj, ponieważ dla uproszczenia będziemy przyjmować, że ta góra ma kształt stożka. Znajdują się oni w punkcie P. Ten punkt P jest na wysokości H zero względem ziemi, czyli już się trochę wspięli gdzieś tutaj poniżej i jesteśmy na wysokości H zero. Punkt B znajduje się na wysokości H jeden, trochę wyżej od ziemi, ale tutaj z drugiej strony góry. Idealnie po drugiej stronie góry. Punkt P jest na północy, punkt B jest na południu. Czyli jakbyśmy obeszli tutaj górę, pokonalibyśmy idealnie połowę okręgu, połowę obwodu podstawy. Szczyt jest na wysokości H dwa. Mamy jeszcze podany tutaj kąt, kąt, który jest kątem rozwarcia stożka. Kąt rozwarcia stożka to jest kąt przekroju osiowego, czyli wyobrażamy sobie trójkąt, który tutaj jest i tu mamy kąt alfa. Dodatkowo nam jeszcze podpowiadają, w łaskawości swojej podają wskazówkę, że powierzchnia boczna stożka po rozcięciu wzdłuż tworzącej, czyli na przykład jakbym dziabnął tutaj nożykiem wzdłuż tej linii, na której leży punkt B, to rozwinęłoby mi się to w wycinek koła. No i tak wygląda faktycznie rozwinięte pole boczne stożka. Ale zaraz tutaj, zaraz Wam to pokażę. I to nam podpowiadają tutaj. No i najkrótsza droga to właśnie byłaby prosta linia z punktu P do punktu B na rozwinięciu tego boku stożka, czyli na rozwinięciu tego wycinka koła. Jakbyśmy wyobrazili sobie to na tym stożku, to wyobraźcie sobie, że wchodziliby sobie powoli po łuku do góry, do góry, do góry, równomiernie, równostajnie, zawrócili i jakoś tutaj od tyłu dotarli do punktu B. Tak by to wyglądało na figurze trójwymiarowej. Ale na figurze dwuwymiarowej będzie trochę lepiej i zaraz to wszystko zobaczycie.
Oto nasze wycinki, o których była mowa. Ten trójkąt, bo od niego zacznę, jest troszeczkę prostszy. Trójkąt P, P S, to jest tak jakby ten trójkącik wycięty tutaj z tymi punktami P i B. Punkt P' byłby na trójwymiarze w tym miejscu. Tutaj narysowałem wysokość, którą, którą znamy i zaraz ją, zaraz ją obliczymy. To jest tutaj ta linia, czy ten odcinek tutaj opuszczony, to jest B. I tu mamy punkt o współrzędnej O, że współrzędnej, który nazywam O jeden, żebyście widzieli to wszystko, co ja tutaj narysowałem. S O to jest odcinek opuszczony ze szczytu na środek tego okręgu podstawy. Dobra, to tu już wiecie mniej więcej, co jest. No i ten kąt alfa to jest kąt rozwarcia stożka, więc ten kąt alfa znajduje się tutaj, a że ja całego alfy nie będę używał, ponieważ mi się to troszeczkę skomplikuje wtedy, ja się skupię na połowie alfy, czyli kąt, który jest w tym miejscu. Oczywiście tu jest drugi identyczny kąt, połowa alfy. Zaraz w ogóle wytłumaczę, co my będziemy tu tworzyć, bo to w sumie też jest bardzo ważne. Teraz ten tutaj kawałek okręgu, który mamy na tym rysunku, to jest, wyobraźcie sobie, ja akurat tak zrobiłem, że rozciąłem ten stożek wzdłuż odcinka S P' i postanowiłem rozwinąć jego bok. Powstaje wtedy wycinek koła. Wycinek koła, w którym gdzieś tutaj na jakiejś wysokości leży punkt B wzdłuż wycięcia, które zrobiłem, a punkt P jest idealnie po drugiej stronie, więc wypada idealnie na środku tego łuku, który mi tutaj powstaje. Postaram się jednym kolorem oznaczyć te odcinki, które, z którymi mamy do czynienia. S P, czyli odcinek tutaj, to jest ten odcinek w tym miejscu. S B, ten odcinek, on się na naszym rysunku początkowym znajduje w tym miejscu. I my mamy znaleźć najkrótszą drogą pomiędzy punktem P a punktem B. Czyli będzie to ten odcinek. Musimy znaleźć jakiś sposób na wyznaczenie wzoru, który to policzy.
I ktoś z Was zapyta może, jakie mamy dane. No właśnie, danych mamy mało, nie, nie pracujemy w ogóle na liczbach. Największą trudnością w tym zadaniu jest to, że będziemy pracować na niewiadomych. Dane, które posiadamy, to kąt rozwarcia stożka, czyli kąt alfa. Jego możemy używać w naszych wzorach. Możemy też używać H jeden i H, H jeden, H dwa i H zero, bo one są podane w treści zadania. Wiemy, czym są. Więc nasze dane to jest H jeden, albo może od, na początku, od początku, H zero, H jeden, H dwa. Musimy stworzyć wszystkie działania w taki sposób, żeby na końcu, jak podamy długość tego odcinka, który mogę już od razu na dzień dobry nazwać na przykład literką D, jakoś muszę, to żeby w tym wzorze na D zawierały się tylko alfa, ewentualnie wszystkie funkcje trygonometryczne, które go zawierają, nawet nie ewentualnie, no będę musiał się funkcjami posługiwać trygonometrycznymi, i H zero, H jeden i H dwa. Wprowadźmy dodatkowe oznaczenia od razu. Odcinek S B oznaczę jako X, odcinek S P to jest tworząca stożka. Tutaj ta linia idąca po krawędzi stożka jest tworzącą. S P ma długość właśnie tworzącej, więc ją oznaczę literką L, tak jak w większości zbiorów i tablic oznacza się tworzące stożka. Tutaj S P oczywiście też ma długość, S P prim ma długość L, a tutaj S B ma długość X, co też mogę oznaczyć, nawet zachowując ten sam kolor, żeby była jasność. To jest bardzo ważne i jest częstym błędem w wykonaniu uczniów. To jest myślenie, że ten kąt alfa, który z kątem rozwarcia stożka jest jakoś bardzo mocno skorelowany z tym kątem, że on jest taki sam na przykład. Absolutnie jest to nieprawda. Po rozwinięciu takiego czegoś ten kąt jest całkiem inny. Nie znamy go, więc możemy też wprowadzić jakąś niewiadomą do jego używania, na przykład kąt beta w tym miejscu, więc tutaj mielibyśmy kąt dwa beta, bo tu też byłby beta, mając na uwadze, że ustaliliśmy, że jest, te punkty są dokładnie naprzeciwko siebie, północ, południe, więc tu mamy środek, mamy dwusieczną i te kąty są identyczne. Więc kolejnym problemem dla nas będzie to, że tu jest inny kąt. I my mamy jakiś magiczny sposób policzyć tutaj ten odcinek D, mimo że nie mamy żadnych informacji o tym trójkącie więcej, nawet nie wiemy, jak ile te kąty wynoszą. I powiem Wam, że nie, nie mamy żadnych podstaw do stwierdzenia, że ten kąt na przykład jest prosty. Nie możemy tego uznać, więc musimy znaleźć narzędzie, które policzy nam długość tego boku niezależnie od tego kąta, ale na przykład w oparciu o kąt beta, którego przypomnę, nie znamy.
Bo dane to jest kąt alfa, H zero, H jeden i H dwa. Kąt beta też będziemy musieli wyznaczyć. Na chwilę zaczniemy od końca, bo w jakim sposobem moglibyśmy to policzyć? Świetnym narzędziem do liczenia takich rzeczy jest twierdzenie kosinusów. I właśnie to jest narzędzie, które my zastosujemy. Spróbujemy zastosować twierdzenie kosinusów tutaj w tym trójkąciku, tylko to wtedy będziemy musieli użyć. Twierdzenie kosinusów dla trójkąta S P B to będzie d do kwadratu równa się x do kwadratu dodać l do kwadratu minus dwa x l razy kosinus kąta beta. To będzie nasz wzór, do którego będziemy dążyć. Jeśli nam się to uda przeliczyć i jakoś wyprowadzić, to będziemy mieli d, bo potem tylko to spierwiastkujemy na samym końcu i dostaniemy d. Tylko że stąd nie znamy dosłownie nic. Naszym celem będzie wyznaczenie x w oparciu o nasze wiadome, wyznaczenie L w oparciu o nasze wiadome i wyznaczenie bety w oparciu o nasze wiadome tutaj wartości. Bierzemy się więc za najtrudniejsze, zaczynamy wyznaczanie. Wyznaczmy wysokość naszego, naszego stożka. Ona nie jest wbrew pozorom równa H dwa, dlatego że punkt O znajduje się już na jakiejś wysokości. Nigdzie nie jest powiedziane, że punkt O jest początkiem wysokości. On znajduje się na wysokości H zero, a więc odcinek S O można zapisać jako najwyższy punkt, czyli H dwa, pomniejszony o wysokość początkową H zero. Podobnie możemy zrobić z odcinkiem B O jeden, ponieważ odcinek B O jeden to jest wysokość H jeden pomniejszona o wysokość H zero, od której się to wszystko zaczyna. Możemy zauważyć, że mamy tutaj trójkąt prostokątny. No nie jest to akurat wielka filozofia i zapewne to widzicie. A więc możemy znaleźć takie funkcje jak na przykład kosinus kąta alfa przez dwa. A kosinus kąta alfa przez dwa jest to stosunek przy prostokątnej przy kącie, czyli S O, do przeciwprostokątnej, czyli S P', która jest równa L. Więc mogę zapisać kosinus pi drugich jako S O, czyli moje H dwa odjąć H zero, podzielone przez S P', czyli przez L. Zobaczcie, że ja z tego wzoru mogę wyliczyć L. Wystarczy, że pomnożę stronami przez L, a potem podzielę przez cosinus alfa drugich. I wychodzi mi z tego, że L równa się H dwa odjąć H zero podzielone przez cosinus alfa drugich. I zobaczcie, że ja w tym momencie wyznaczyłem L, wyznaczyłem L w oparciu o dane, które znam, ponieważ H dwa, H zero i kąt alfa to są dane, które będą podane w zadaniu, jeśli ktoś by to w jakiś sposób liczył. Więc dla mnie L przestało być niewiadomą. W tym momencie jest wzorem w oparciu o pewne dane. Zajmijmy się pozostałymi rzeczami właśnie w ten sposób. Teraz zajmiemy się x-em. Aby policzyć x, możemy zauważyć, że odcinek B P' da się zapisać jako L odjąć x. Całość wynosi L, więc L odjąć x to będzie odcinek B P'. I wykorzystamy tym razem mały trójkącik, ale identycznym tokiem rozumowania. Czyli kosinus kąta alfa przez dwa, który zresztą jest też tutaj, bo trójkąty są podobne. Mają takie same kąty, mają tu równoległe odcinki, więc z podobieństwa trójkątów tutaj też jest kąt alfa drugich. A więc kosinus alfa drugich to jest stosunek odcinka B O jeden, który przed chwilą wyznaczyłem, że wynosi H jeden minus H zero i podzielony przez ten odcineczek L minus x. Stąd mogę spróbować dalej wyznaczać, czyli mogę na przykład pomnożyć przez L minus x i podzielić przez kosinus alfa drugich. Dostanę w ten sposób równanie L minus x równa się H jeden minus H zero podzielone przez kosinus alfa drugich. Stąd mogę próbować wyliczyć x. Na przykład przenosząc x na stronę prawą i cały ten ułamek na stronę lewą, albo w ogóle zamienić je miejscami. Więc będzie to wyglądało w taki sposób. X będzie się równał L odjąć H jeden odjąć H zero podzielone przez kosinus alfa drugich. Mam nadzieję, że nadążacie za tym, bo to już ja sobie zdaję sprawę, jak to już wygląda. Dopiero początek imprezy przed nami, a więc kontynuujemy. Pod L podstawimy wcześniej wyliczone L, czyli to coś. X, może sobie zrobię więcej miejsca, żeby mieć możliwość tutaj imprezować. X równa się, podstawiamy L, H dwa minus H zero przez kosinus alfa drugich minus H jeden minus H zero przez cosinus alfa drugich. Nieźle to wygląda, prawda? Też mi się podoba. Mamy wspólny mianownik. Ja już sobie pozwolę tutaj pewne rzeczy policzyć w pamięci, na przykład to, że tu jest nawias i ten minus pozmienia mi znaki w środku. I jak sprowadzę do wspólnego mianownika, w sumie nie muszę, bo mam sprowadzone, czyli jak po prostu połączę licznik, to wychodzi mi na to, że H zero się doda i skróci. I będę miał to wyrażenie uproszczone do postaci H dwa odjąć H jeden podzielone przez wspólny mianownik, czyli cosinus alfa drugich. Policzyłem x. X w oparciu o dane, które znam. H dwa, H jeden i cosinus kąta alfa, który alfa drugich, gdzie kąt alfa też znam. Więc x policzone, L policzone. Została nam tylko beta. Jak już poznam betę, to będzie pozamiatane, bo wtedy twierdzenie kosinusów mi zadziała. No więc teraz czas na betę. Tego fragmentu zadania się troszkę obawiam, bo nie wiem, czy będę w stanie wytłumaczyć go w sposób jasny i klarowny, ale możecie mi w komentarzu napisać, czy mi się udało. Mamy wycinek koła. Co jest w tym wycinku koła istotne? Istotne jest to, że długość tego łuku wynosi tyle dokładnie, co obwód podstawy tego stożka. I zaraz tę informację wykorzystamy. Tylko w jaki sposób ja mam porównać długość łuku z obwodem podstawy? Obwód podstawy to jest dwa pi r. No to to jest akurat dość łatwe, prawda? Gdzie r jest promieniem. Promień to jest tutaj odcinek od O do P na przykład jest promieniem. A długość łuku? Długość łuku to jest tak, jakbyśmy mieli cały obwód tego większego koła tutaj i wycięli kawałek proporcjonalnie, ten, bo cały kąt środkowy tutaj, cały kąt w środku wynosi trzysta sześćdziesiąt stopni. Więc jak wytniemy kawałek tego łuku, to wytniemy pewną część całego koła. Więc będzie to kąt dwa beta podzielony przez trzysta sześćdziesiąt stopni, czyli dwa pi, zapiszę w radianach, no jesteśmy na rozszerzeniu, więc mam nadzieję, że to będzie w miarę widoczne, razy cały obwód. Tutaj ten kąt dwa beta przez dwa pi to jest pewna część tego całego łuku. To jest w ogóle wzór na długość łuku z tablic, więc nie robię żadnej tutaj nadzwyczajnej filozofii. I teraz pomnożę to razy ten cały obwód.
Cały obwód będzie wynosił dwa pi razy promień, ale promień tego wycinka, czyli w naszym przypadku L. dwa pi L. Wyobraźcie sobie, że tutaj istnieje całe koło i jego promień wynosi L. To jest jego cały obwód, a ten zapis mówi nam o pewnej części tego obwodu. Czyli to jest pewna, czy pewien kąt podzielony przez trzysta sześćdziesiąt stopni. I ten łuk, bo to jest w tym momencie wzór na ten łuk, jest równy pełnemu obwodowi podstawy, czyli dwa pi razy jakiś promień, gdzie promień jest tym odcinkiem O P. Możemy to troszeczkę uprościć. Ja już sobie pozwolę na tym etapie, jak wyprowadziłem ten kosmiczny wzór, zjechać niżej, schować ten stożek i liczyć dalej. Próbuję, spróbuję poskracać, co się da. Dwójkę z dwójką. Tutaj stronami przez dwa pi podzielę, żeby mi poznikały niepotrzebne rzeczy. I zobaczmy, jakie mam działanie w tym momencie. Beta podzielona na pi jest jeszcze razy L jest równa promieniowi. Jeśli ja to podzielę stronami przez L, i to jest chyba najtrudniejszy moment, żeby w ogóle to zauważyć, co się teraz zadzieje, bo zadzieje się magia. Beta podzielić na pi równa się R, czyli promień, podzielić na L. I spójrzcie na ten trójkąt, który tutaj mieliśmy. Trójkąt P S P'. Czym będzie R podzielić na L? Jeśli tak spojrzymy sobie na ten nasz trójkącik. R na L. Poznajecie? To jest sinus. To jest sinus tego kąta alfa drugich. To jest niesamowite, bo właśnie R na L zamieniliśmy na coś, co możemy wyznaczyć z danych, czyli nasz sinus kąta alfa przez dwa. Więc w tej sytuacji, a tutaj napisałem R, a tu pi powinno być, wybaczcie ten mały błąd. Pozwólcie, że już nie będę tego korygował, bo tutaj dużo mówiłem, ale zauważyłem ten błąd. Więc sinus alfa drugich to jest mój beta przez pi. Więc jeśli ja teraz stronami pomnożę przez pi, to okaże się, że kąt beta można zapisać jako pi razy sinus połowy kąta alfa. I w tym momencie beta przestała być niewiadomą.
To wygląda koszmarnie, ale ja już w tym momencie nie mam żadnych niewiadomych. Te wszystkie liczby H jeden, H zero, alfa, pi, ja to wszystko znałbym, gdyby to zadanie posiadało dane, a w tym momencie posiada po prostu tutaj liczby do podstawienia. I teraz moim zadaniem jest stworzyć z tego twierdzenie kosinusów. Teraz będzie tylko algebra, ale podejmiemy tę walkę. A więc imprezę czas zacząć. Nasze twierdzenie kosinusów, wyliczony wcześniej x, wyliczone wcześniej L, wyliczony wcześniej kąt beta, podstawiamy. Możecie spróbować sami, jak już jesteśmy na tym etapie, no bo to jest naprawdę niezła algebraiczna walka. A więc x do kwadratu to będzie h dwa minus h jeden do kwadratu podzielone przez kosinus kwadrat alfa drugich plus L do kwadratu, czyli h dwa minus h zero do kwadratu podzielone przez kosinus do kwadratu alfa drugich i minus dwa razy. Teraz x podstawiamy. H dwa minus h jeden podzielone przez kosinus alfa drugich razy i L podstawiamy h drugich minus h zero podzielone przez kosinus alfa drugich razy kosinus beta, czyli razy kosinus, gdzie w miejsce beta wpisuję w nawiasie, żeby się nie pomyliło, alfa razy sinus alfa drugich. Nieźle to wygląda. Mógłbym to teoretycznie teraz zamknąć wielkim pierwiastkiem i powiedzieć koniec imprezy, ale spróbujemy to jeszcze trochę poupraszczać. Na razie d kwadrat, żeby tym wielkim pierwiastkiem się na razie nie, nie szamotać i spróbujemy. Tu możemy wykonać taki manewr, że pomnożymy ze sobą licznik z licznikiem, mianownik z mianownikiem i jeszcze ten kosinus wmnożymy do góry i tę dwójkę też wmnożymy do góry i będziemy mieli wszędzie wspólny mianownik. Zwróćcie uwagę, że po pomnożeniu tego kosinus alfa drugich razy kosinus alfa drugich dostaniemy kosinus kwadrat alfa drugich, czyli to samo, co było tutaj. No dobra, to zapisujemy to wszystko w jednym wielkim wspólnym liczniku. A więc h dwa minus h jeden do kwadratu plus h dwa minus h zero do kwadratu. Teraz mamy minus dwa, otwieram nawias, h dwa minus h jeden, h dwa minus h zero razy kosinus kąta pi sinus alfa drugich. Zamknąłem nawias. To wszystko podkreślam jednym wielkim, potężnym mianownikiem, który będzie się równał kosinus kwadrat alfa drugich. No i teraz wypadałoby to tylko zamknąć pierwiastkiem, bo jakieś wymnażanie w tym momencie to niekoniecznie dałoby nam prostszą postać. A więc tylko zamykam to w pierwiastek. Tak to będzie wyglądało, jak zamknę to w pierwiastek. I jeszcze mógłbym to rozdzielić na osobny licznik pod pierwiastkiem i osobny, osobny licznik pod pierwiastkiem i osobny mianownik pod pierwiastkiem. A z racji tego, że kąt alfa drugich jest na pewno kątem ostrym, no bo jednak kąt alfa to jest wierzchołek góry, więc nawet jak byłby lekko rozwarty, to po podzieleniu na dwa będzie na pewno ostry, więc tu mamy do czynienia z dodatnim kosinusem, więc pierwiastkowanie kwadratu liczby dodatniej da nam liczbę dodatnią, więc mogę śmiało pozwolić sobie na usunięcie tego kwadratu, aby dostać już końcowy, uproszczony, jakkolwiek to nie brzmi, wynik tego zadania. Długość odcinka łączącego punkt P i punkt B można opisać za pomocą podanych danych w taki sposób. Jest to wzór, który jeśli byście znali H dwa, H jeden, H zero i kąt alfa, bylibyście w stanie wyliczyć odległość, jaką pokonali ci ludzie, idąc najkrótszą możliwą drogą. I tutaj można powiedzieć, że pozdrowienia wysyła Wam C K E i osoby, które przygotowały to zadanie w informatorze, grożąc, że coś takiego pojawi Wam się na maturze końcowej z rozszerzenia. Ja głęboko wierzę, że Wam się to nie zdarzy i że zadania, które będziecie rozwiązywać, będą o niebo prostsze. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że w miarę to wyjaśniłem, chociaż miałem ogromne obawy przed nagraniem tego filmu. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w innych filmach. Jeśli masz ochotę wesprzeć tworzenie kanału, to zacznij od subskrypcji i łapki w górę. Możesz też postawić mi symboliczną kawę lub ciastko. Szczegóły w opisie pod filmem. Dzięki, że jesteś z nami.